Dzień dobry, minęła 19, oglądają Państwo News24, a to jest program Biznes w News24, a dzisiaj zajmiemy się zielonym domem. Co to oznacza i czym jest certyfikat dotyczący nieruchomości, a także osób prywatnych, czyli inwestorów i osób prywatnych. Na ten temat porozmawiam z naszym gościem. A moim Państwa gościem jest pani Dorota Bartosz z Polskiego Stowarzyszenia Budownictwa Ekologicznego. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
To może zacznijmy od tego hasła zrównoważonego budownictwa, bo stało się coraz bardziej popularne. Czym ono jest?
W zasadzie to powinniśmy zacząć od hasła zrównoważony rozwój, bo generalnie przyjęte agendą w 2015 roku cele zrównoważonego rozwoju, 17, przepraszam, celów zrównoważonego rozwoju, które skupione są na redukcji ubóstwa, dostępu do czystej energii, zapewnieniu odpowiedniej jakości życia, dbania o środowisko, wzrostu gospodarczemu, który jest bardzo cenny dla nas, konsumentów, ale znowu w poszanowaniu na środowisko. I w tym kontekście, patrząc na to, że budynki są odpowiedzialne za 36% emisji CO2, czyli niszczą to środowisko, i 40% zużycia energii, te działania trzeba przedsięwziąć, aby tym złym konsekwencjom budynków reagować. I zrównoważony budynek, który chcąc, realizując te cele pewnego dążenia do neutralności klimatycznej, to można powiedzieć, to jest taki budynek, który jest efektywny energetycznie, jest komfortowy i jest zbudowany z poszanowaniem na środowisko, czyli nie oddziałuje negatywnie ani w fazie budowy, ani w fazie użytkowania, a w zasadzie można jeszcze by było dodać na końcu życia, czyli kiedy możemy ponownie wykorzystać elementy z rozbiórki tego budynku.
Dlaczego w takim razie deweloperzy decydują się na stosowanie zrównoważonego rozwoju i certyfikatów? Czy to są nasze współczesne wymogi, od których już trudno uniknąć, czy może potencjalni inwestorzy, klienci zwracają coraz częściej na to uwagę?
Myślę, że dzieje się to równolegle, bo jeśli byśmy wrócili do historii certyfikacji wielokryterialnych, no to one funkcjonują już, można powiedzieć, kilkadziesiąt lat, bo systemy zagraniczne certyfikacji weszły na rynek polski jeszcze, dziwnie to brzmi, ale w ubiegłym stuleciu, tak? Natomiast Tutaj głównym odbiorcą czy inwestorem, który realizował, certyfikował te budynki, były jednak budynki komercyjne. To się wiązało przede wszystkim z tym, że potencjalni najemcy byli zainteresowani wynajmem takich powierzchni certyfikowanych, jak i też było to często wpisane w strategię tych firm, które lokowały swoje siedziby w tych budynkach. I dzisiaj się mówi, że w zasadzie nowoczesnej powierzchni biurowej w Warszawie nie ma niecertyfikowanej, tak? Czyli generalnie 98% nowoczesnej powierzchni biurowej jest certyfikowana. W PLGBC prowadzimy i może tutaj Państwo mieli okazję, a słuchacze później zajrzeć do raportu, który corocznie jest publikowany, statystycznie przedstawiając certyfikację w tych budynkach. I ona oczywiście obejmuje wszystkie typy budynków, biurowe, edukacyjne, mieszkalne. Zawsze biurowe budynki były tym największym udziałowcem w tej certyfikacji, czyli prawie ponad 40% tych budynków jest certyfikowanych. Nieco mniej, bo 30 powierzchnie magazynowe. One tak się odbudowały, czy pojawiły się bardzo mocno tuż przed pandemią, a w zasadzie czas pandemii bardzo wzmocnił rozwój tej powierzchni handlowej. No i trochę taką może nie kulą u nogi, ale takim niezagospodarowanym obszarem są budynki mieszkalne.
A
Są budynki mieszkalne, które dzisiaj, tak.
czym w takim razie jest ta zielona certyfikacja? Czy tutaj zwracamy uwagę na materiały budowlane, czy także na zagospodarowanie okolicy wokół budynku mieszkalnego, nieruchomości?
No i to jest właśnie istotne w budownictwie zrównoważonym, że ono porusza bardzo dużo obszarów, tak? W różnej certyfikacji można znaleźć różne podziały, ale to dotyczy właśnie, zawsze dotyczy efektywności energetycznej, ale o niej mówimy, można powiedzieć, w zasadzie nawet z sytuacji geopolitycznej na co dzień. Czyli ta efektywność energetyczna, to zmniejszenie zużycia energii jest zawsze na pierwszym miejscu, ale jest także zagospodarowanie terenu, miejsce rekreacji, małej architektury na terenie inwestycji. Proces budowy jest oceniany. W tym kontekście mówimy o certyfikacji, że dobre praktyki wdrażane przez inwestorów, przez wykonawców są jak najbardziej nagradzane. To jest budowanie z zdrowych materiałów, czyli z materiałów, które nie szkodzą nam, czyli mają niski poziom formaldehydu czy lotnych związków organicznych. Ale to są też rozwiązania związane chociażby z bioróżnorodnością, czyli to, o czym pani wspomniała, zagospodarowanie terenu.
Żebyśmy mieli przyjemność z mieszkania w tym otoczeniu, że może chętnie spędzimy czas na terenie tej inwestycji, że będzie właśnie tam ta mała architektura w połączeniu z zielenią, mikroretencją wody, bo nie ukrywajmy, że oprócz efektywności energetycznej za chwilę zabraknie nam wody, tej wody pitnej. Więc te wszystkie działania wpisują się w budownictwo zrównoważone i im więcej tych dobrych rozwiązań stosujemy, tym można powiedzieć, budynek jest bardziej zrównoważony, bardziej zielony, bo takie pojęcie się też przyjęło.
Dlaczego warto zamieszkać w domu z takim certyfikatem i czego powinniśmy się spodziewać? Czy taki certyfikat to jest gwarancja właściwych i pewnych rozwiązań?
Zaczynając od końca Pani pytania, te systemy certyfikacyjne właśnie potwierdzają, są taką trzecią stroną potwierdzającą dobre działania czy dobre praktyki. Czyli można się spodziewać, że budynek certyfikowany będzie zapewniał odpowiednią jakość. Jeśli odpowiednią jakość poprzez ten system punktacji i różnej gradacji przyznawania tych punktów, no to ten budynek w kontekście efektywności energetycznej powinien być oszczędny. Oszczędny w tym sensie, że mało zużywa energii, w związku z tym będę mało płacić za media, które zużywam, tak? Będzie budynek wykonany w odpowiedniej jakości, z odpowiednio trwałych materiałów. W związku z tym rzadziej będę musiała go serwisować, naprawiać czy dbać o tą dobrą jakość tego budynku, tego mieszkania. Więc tych korzyści jest dużo. Ponadto, co jeszcze może zapomniałam dodać, na pewno taki budynek będzie miał wyższą wartość na rynku nieruchomości, tak? Zapewniając odpowiedni standard zarówno w jakości powietrza, który często jest pomijany albo traktowany tak z boku, czyli system wentylacyjny, na który powinniśmy zwracać uwagę, który jest potrzebny nam z punktu widzenia dostarczania świeżego powietrza, a z drugiej strony jest systemem, który obciąża nam budynek pod kątem energetycznym, czyli zużywamy więcej energii. Więc mądre korzystanie z systemu wentylacji, odzysk ciepła, na przykład systemu wentylacyjnego, to wszystko powoduje, że budynek będzie z jednej strony zapewniał nam odpowiednie warunki komfortu, tak? Będziemy bez konsekwencji zdrowotnych mogli w nim przebywać, bo tu należy podkreślić, że my w zasadzie przebywamy, 90% naszego życia to są budynki. Albo szkoła, albo praca, albo teatr, albo kino, albo biura i sklepy. W związku z tym zapewnienie tych warunków ze komfortu i jakości powietrza, i akustycznego, i niskiego zużycia energii, to to powoduje, że takich budynków powinniśmy szukać.
Czy zielone rozwiązania to jest tylko promocja i marketing, czy realne rozwiązania i jakie rozwiązania najczęściej stosują deweloperzy?
No tutaj trzeba mocno, że tak powiem, czytać, dopytywać się o szczegółach, bo wiemy, że w tych wszystkich ulotkach informacyjnych możemy ulec takiemu złudzeniu, że wszystko jest bardzo, bardzo ekologiczne, bardzo zielone, bardzo zrównoważone. Natomiast chciejmy i dopytujmy się o konkrety, tak? Czyli jakie są systemy ogrzewania, chłodzenia, oświetlenia, czy wykorzystujemy odnawialne źródła energii, jaki jest system wentylacyjny, czy jest właśnie jakikolwiek odzysk ciepła, czy system ogrzewania zapewnia nam możliwość odpowiedniej regulacji temperaturą powietrza w pomieszczeniu. Czy wykorzystane materiały właśnie nie zawierają tych lotnych związków organicznych. Czy mamy odpowiednie gromadzenie odpadów komunalnych, czy są odpowiednie informacje dla użytkownika, gdzie nie wszyscy mają ten sam poziom wiedzy czy doświadczenia w przestrzeganiu pewnych zasad. Więc im więcej informacji będziemy w stanie uzyskać od inwestora, dewelopera, tym zapewniej ten budynek będzie, że tak powiem, zbliżał się w kierunku tej zrównoważoności czy zielonych rozwiązań. My musimy pytać i w momencie nie powinniśmy się godzić na to, żeby nie być odprawionym z kwitkiem, czyli chcieć odpowiedzi na te nasze pytania.
Jak duży jest udział tego typu inwestycji w Polsce? Czy to jest dopiero początkujący trend i jak to wygląda na świecie?
No w Polsce, tak jak wspomniałam na samym początku, w Polsce początkującym był te kilkanaście lat temu, skupiając się na budynkach biurowych, tak, tutaj tych komercyjnych. I jeśli ja sobie tutaj posłużę ściągą, jeśli chodzi o ilość budynków, to nie jest to w moim przekonaniu duża liczba, mimo że to jest 1000, dokładnie 637 budynków w Polsce. My możemy się w zasadzie lokować tylko w kontekście Europy tej środkowo-wschodniej i tutaj wiedziemy prym, bo nasz udział w tym rejonie to jest około 50%. Europa ma jednak wyższe standardy i ta certyfikacja jest częściej stosowana. Bo trzeba powiedzieć, że certyfikat, może już to wspomniałam, jest taką trzecią stroną weryfikacji dobrych rozwiązań, dobrych praktyk energooszczędnych, zapewniających nam komfort. I on najczęściej wyprzedza o kilka kroków wymagania krajowe w poszczególnych legislacjach, tak? Bo my oczywiście mamy swoje warunki budowlane, mamy prawo budowlane, które nam regulują pewne aspekty. Natomiast ta certyfikacja wielokryterialna jednak jest z bardziej ambitnym podejściem i bardziej wymagającym, jeśli chodzi o spełnienie tych kryteriów komfortu, jakości życia przez mieszkańców.
A jeżeli chcemy kupić taki dom z zielonym certyfikatem, czy te rozwiązania, które zostały zastosowane przy budowie takiej nieruchomości, przekładają się także na ekonomię domowego budżetu i jakie korzyści płyną z takich rozwiązań? Czy te korzyści będą wpływały na przykład na nasze zdrowie psychiczne albo fizyczne?
Tak, to są w zasadzie takie najważniejsze elementy, które myślę bardzo rzadko są podkreślane przez inwestorów i deweloperów. Bo nie ukrywajmy, że pewne rozwiązania będą droższe w procesie inwestycyjnym, czyli trzeba będzie za nie zapłacić. Natomiast rozliczając ten sposób użytkowania budynku, na przykład poprzez wykorzystanie pompy ciepła, poprzez wykorzystanie energii z ogniw fotowoltaicznych, tak? Poprzez ten odzysk ciepła, o którym mówiłam, z wentylacji, to wszystko powoduje ewidentne zmniejszenie kosztów eksploatacyjnych. Czyli mówiąc w skrócie, dzisiaj trochę więcej płacę po to, żeby w kontekście dłuższego cyklu użytkowania tego budynku, już nie chcę tutaj wprowadzać cyklu <laughs> życia tego budynku, będę miała potencjalne oszczędności. Natomiast o komforcie, o którym Pani wspomniała, to już trochę zasygnalizowałam. Zapewnienie odpowiedniego komfortu akustycznego i jakości powietrza i zdrowych materiałów to jest podstawą do tego naszego zdrowia w zasadzie i fizycznego, i psychicznego, tak? To jest też taka rzecz, na którą my czasami nie zwracamy uwagi i nie potrafimy, ona jest niemierzalna finansowo, tak jak powiedzmy ta efektywność energetyczna. Natomiast nasz brak koncentracji, złe samopoczucie, bóle głowy, migreny, często astmy w sytuacji, kiedy źle nam na przykład działa wentylacja albo w zasadzie w ogóle nie działa wentylacja w budynkach, powoduje realne korzyści dla takich budynków, jeśli te działania są wdrożone.
Czy to jest rozwiązanie tylko dla wybranych, których stać na dom z taką certyfikacją, czy może w przyszłości to już będzie standard?
No chciałabym powiedzieć, że powinien to być standard, tak, bo jakby certyfikacja nie byłaby może potrzebna, gdyby te standardy były wpisane w nasze przepisy. Dzisiaj pokutuje takie przeświadczenie, że to jest tylko dla tych, których stać za ten droższy metr kwadratowy. Natomiast w kontekście dzisiejszych zmian, w kontekście działań uniezależnienia się od nośników energii, przechodzenia na odnawialne źródła energii. W połączeniu z odpowiednią edukacją może ma szanse duże, żeby te rozwiązania stały się standardem. One nie są niedostępne technologicznie, one są znane. Trzeba przekonać dwie strony, uświadomić końcowych odbiorców, przekonać inwestorów, że w dłuższym okresie czasu, nie tylko w tym podejściu inwestycyjnym, wybudowaniu i sprzedaży, wszystkim nam się to będzie po prostu opłacać.
Na co w takim razie zwracać uwagę, jeżeli wybieramy dom, mieszkanie czy biuro, patrząc na te kryteria zielonej certyfikacji?
No to tu wspomniałam już, że na pierwsze miejsce zawsze będzie się wybijała ta efektywność energetyczna, czyli zużycie energii, czyli w jaki sposób, ile my w konsekwencji w takim budynku zapłacimy za ogrzewanie, chłodzenie czy też oświetlenie. Więc to na pewno będzie takie podstawowe kryterium, na które zwracają dzisiaj bardzo podmioty wynajmujące powierzchnię biurową, tak? Gdzie optymalizujemy, wymieniamy oświetlenie na LEDowe, stosujemy odpowiednie sterowanie, więc tych rozwiązań jesteśmy świadomi. Natomiast, no, tak jak mówię, efektywność energetyczna to nie wszystko, to odpowiednie zapewnienie odpowiedniej jakości powietrza, czyli ten poprawnie działający system wentylacyjny. Trudno mówić tutaj, jeśli mówimy o budynkach nowych, bo de facto o takich certyfikowanych najczęściej mówimy, że najczęściej pewien standard wymagany zgodnie z przepisami jest spełniony. Tutaj wyzwaniem na pewno będzie sektor budownictwa, czyli te zasoby, które istnieją, ale myślę, że to jest na inny temat, na inne spotkanie rozmowa. Natomiast sprawdzenie, czy jest faktycznie dzisiaj zamontowane nawiewniki w oknach doprowadzające nam świeże powietrze do pomieszczenia, czy możemy tym regulować, czy jakie mamy materiały do dyspozycji, a w zasadzie jakie zostały już wbudowane. Bo tutaj też moglibyśmy sobie rozdzielić, ponieważ u nas najczęściej jednak jest to w przypadku budynków mieszkalnych, może na tym przykładzie powiem, mamy stan deweloperski, tak? Czyli generalnie zdrowe materiały, można powiedzieć, jako element końcowy wykończenia powierzchni jest w tej części wspólnej. I tutaj warto też zwrócić uwagę mieszkańcom, aby wykańczając swoje mieszkania, tak, kupując farby, tapety, wykładziny, panele, zwracali uwagę na parametry, które są na tych materiałach. Właśnie na lotne związki organiczne, czyli czy w efekcie użytkowania nie będziemy narażeni na jakieś toksyczne zanieczyszczenia.
W połączeniu z odpowiednio poprawnie działającym systemem wentylacji i dobrą akustyką, wyciszeniem od przestrzeni wspólnych, myślę, że to już jest połowa sukcesu.
A jeżeli jesteśmy zdecydowani na dom z takim zielonym certyfikatem, jakie są tego koszty i czy jest to porównywalne do zbudowania zwykłego domu, budynku mieszkalnego?
Powiem tak, że jeśli o tych rozwiązaniach, które chcemy wdrożyć, które w konsekwencji zapewnią nam te parametry i ten skutek w postaci dobrego samopoczucia, niskich kosztów eksploatacyjnych i tak dalej, będziemy rozważać na etapie koncepcji, to im wcześniej te rozwiązania będziemy rozważać, tym proces będzie tańszy, tak? Ponieważ zawsze trudniej jest modernizować, dobudowywać, przerabiać, aby wdrożyć pewne rozwiązanie. Na pewno szacunki mówią może tak, szacunki mówią, że mniej więcej to jest większy koszt na poziomie 3-5% takiej standardowej inwestycji. Pytanie, co nazwiemy standardową inwestycją. Jeśli to będzie ten standard zapisany w naszych przepisach, to mówi się, że to jest około 3 do 5%. Natomiast tutaj naprawdę pragnę podkreślić, że wydanie tych 3% więcej na etapie inwestycyjnym versus przeliczenie zużycia energii, mediów, chociażby przez 10 lat, 15 lat, kiedy ten czas życia tych rozwiązań i instalacji jest na poziomie ich żywotności, na pewno bilans wyjdzie na korzyść stosowania takich rozwiązań. Czyli nie powinniśmy patrzeć nawet na te nieco większe koszty w stanie inwestycyjnym, tylko powinniśmy to rozpatrywać w dłuższym okresie czasu.
Mówiła Pani o tym, że w Polsce ponad 1000 budynków z takim certyfikatem powstało. Czy to są 1600?
1600.
Czy to są bardziej osoby prywatne, czy może jednak firmy? Jak ten trend w ogóle się rozwija?
To jest tylko sektor, znaczy to jest tylko sektor komercyjny, tak bym powiedziała, tak? Czyli nie zdarza się, żeby inwestorzy prywatni certyfikowali, ze względu też na pewną konieczność gromadzenia dokumentów do każdego systemu certyfikacji, który funkcjonuje. Konieczna jest taka osoba, która będzie tym zarządzać, tym procesem certyfikacji. Czy to się nazywa audytor, czy to jest asesor. W związku z tym te koszty w momencie, kiedy to jest inwestycja mieszkaniowa, deweloperska, czy biurowa, czy magazynowa, zawsze będzie te koszty rozkładała versus Ja kupująca czy budująca dom i chcąca certyfikować. Dlatego sektora odbiorcy końcowego ważna jest taka edukacja, żeby może nie certyfikował, bo nie ma takiej konieczności, ale podpatrywał i wdrażał te rozwiązania, które są rozważane i przypisywane certyfikacją. Tak? Czyli można się uczyć na tych wytycznych, które są zapisane w certyfikacjach.
Czy te rozwiązanie dotyczące certyfikacji budynków to jest zjawisko, które musi być spójne z polityką klimatyczną Unii Europejskiej?
Tak, i te rozwiązania są jak najbardziej, wszyscy operatorzy tych systemów certyfikacyjnych, wszyscy pilnują tego, żeby to były działania spójne z polityką klimatyczną. Dodam nawet, że wchodząca taksonomia, czyli takie zrównoważone finansowanie, też znajduje odzwierciedlenie w tych certyfikacjach, bo wiemy, że w coraz mocniejszym stopniu udzielanie różnych kredytów na inwestycje, nawet końcowego odbiorcy, będzie przez banki objęte takim wymaganiem związanym z wymaganiami taksonomicznymi i tutaj wszystkie te certyfikacje dostosowują te kryteria, aby one równocześnie spełniały wymagania związane z taksonomią, czyli takim znowu kolejnym elementem, jakim jest zrównoważone finansowanie.
I na tym wątku postawimy kropkę. Ja bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem w Biznes News24 była pani Dorota Bartosz z Polskiego Stowarzyszenia Budownictwa Ekologicznego.
Dziękuję bardzo za uwagę.
A już za chwilę serwis 24 minuty, czyli główne wydanie informacji w News24. Proszę zostać z nami.